Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. E, jak znaczy jest tak, tak mówią ludzie, którzy, e, którzy już są na różnych portalach, różne filmiki robią, żeby na początku prosić o e, lajki, subki i komentarze, więc ja jak zwykle na początku będę Was właśnie prosił o e, wszelkie, wszelką aktywność Waszą. E, jeśli komuś się spodoba i chciałby polecić mój kanał e, innym osobom, to tam też będzie przycisk e, udostępnij, będzie, będzie można e, również będzie można również udostępnić mój kanał innym osobom. I dzisiaj będziemy zaczynać, znaczy najpierw powiem Wam o dzisiejszej piosence, którą pro, pro, będę Wam proponował. A dzisiaj będzie to e, artysta Michael Jackson w piosence Billie Jean. E, e, w ogóle w, w moim zestawieniu właśnie piosenek zaczynamy właśnie e, od, od dzisiaj piosenki Michaela Jacksona i tutaj mam e, kilkanaście albo, albo kilkadziesiąt nawet jego piosenek, także, także e, od dzisiaj będą, będą jego piosenki. E, I w ogóle no i ja uważam, że Michael Jackson jest i, i na zawsze już będzie e, królem muzyki pop. E, Dla mnie jest naprawdę wspaniałym artystą e, i wydaje mi się, że e, pomimo tego, że kochały go miliony, miał miliony fanów, to był osobą bardzo, bardzo samotną. Także dzisiaj będzie piosenka Billie Jean. No, możecie sobie posłuchać tej piosenki, bo oczywiście link będzie do teledysku na YouTubie, więc bez, bez żadnych kosztów, bez żadnych problemów będziecie mogli sobie posłuchać tej piosenki. No i jak zwykle będę Was również zapraszał do, do mojego sklepu internetowego.
No, gdzie są tam e, wspaniałe e, produkty, wspaniałe suplementy firmy o nazwie Duolife. No, zamówcie sobie coś, przetestujcie na sobie. Ja mogę wam powiedzieć, że są naprawdę świetne, a czy są świetne, to sprawdźcie sami. Wejdźcie do sklepu, yy, możecie też przeczytać różne, yy, z czego składają się dane produkty, jakie mają składniki, na co są, na co działają, na jakie, yy, na jakie schorzenia i tak dalej. Także wszystko można sobie w tym moim sklepie znaleźć, poczytać. Także, także serdecznie zapraszam. Eee, no, także dzisiaj jak zwykle będą dwa linki. Będzie link do piosenki i link do mojego sklepu internetowego. Eee, no cóż, moi drodzy, eee, dobiega już powoli pięć minut. Ja nie będę chciał, nie chcę, aby przedłużać, także, także widzimy się następnym razem. Mam nadzieję, że jutro. Pa, pa!